Strajk był legalny, ale związkowi liderzy naruszyli prawo. Sąd rejonowy w Mikołowie wydał wyrok w sprawie głośnego protestu w kopalni Budryk sprzed 6 lat. Trzech związkowców zostało uznanych winnymi prowadzenia strajku niezgodnie z ustawą o rozwiązywaniu sporów zbiorowych. Sąd odstąpił jednak od wymierzenia kary. A sądowej sali był dziś też Maciej Poloczek.
Teraz trwa tu normalne wydobycie, ale 6 lat temu kopalnię Budryk na półtora miesiąca zatrzymało trzech związkowców. Dziś sąd uznał, że wszczęcie tego strajku było dopuszczalne.
Nie może odmówić żądaniu drugiej strony podjęcia rokowań, m.in.
I ta odmowa zarządu kopalni, zdaniem sądu, była bezprawna, ale winni są także związkowcy.
w celu zmiany układu uzasadnienia. Sposób jego prowadzenia nie był zgodny z normami ustawy o rozwiązywaniu sporów zbiorowych. W związku z tym w tym zakresie sąd ustalił odpowiedzialność oskarżonych za te zdarzenie.
Kary jednak nie będzie. Sąd uznał, że ze względu na duże napięcia społeczne w tamtym czasie byłoby to zbyt surowe.
Najważniejszy to jego element, czyli legalność tego sporu zbiorowego, legalność wszczęcia strajku i zgodne z prawem wszczęcie strajku zostało potwierdzone w sposób tutaj jednoznaczny przez sąd.
Bezprawne zdaniem sądu było za to na przykład strajkowanie pod ziemią i nierespektowanie decyzji pracodawcy o dopuszczeniu do określonych zajęć górników, którzy chcieli podjąć pracę. Sąd wskazał, że strajk, nawet legalny, nie może rodzić dwuwładzy w zakładzie.
Zgadzam się, że były różne działania, ale te działania były spowodowane sytuacją, jaka wynikała na bieżąco podczas trwania strajku.
Spośród 14 oskarżonych tylko trzech liderów strajku zostało uznanych winnymi części zarzucanych im czynów. Pozostali, oskarżeni m.in. o stosowanie przemocy i gróźb karalnych wobec górników, którzy nie chcieli strajkować, zostali uniewinnieni.
Nieomylne to są tylko maszyny i to też.
Prokuratura nie wyklucza złożenia apelacji.
Prokurator, kierując akt oskarżenia w sprawie, a szczególnie takiej sprawie, jest przekonany o słuszności tego aktu oskarżenia i o słuszności zarzutów.
Apelację rozważają także związkowcy, którzy liczyli na całkowite uniewinnienie.
Dzisiaj z perspektywy czasu nawet, jak patrzymy na to i nawet na ten wyrok, nie wahałbym się ani przez chwilę, jeśli bym miał kolejny raz podjąć strajk.
Na ogłoszenie wyroku związkowcy głośno zareagowali. Odśpiewując hymn strajku sprzed 6 lat. Maciej Poloczek, Aktualności.